Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu Moto Doradca. Dzisiaj ponownie witam Was w serwisie Euromaster. Jak widać, praca tutaj wre. Dwa tygodnie temu obiecywałem Wam materiał, gdy robiłem odcinek o przygotowaniu auta do zimy, że w osobnym materiale jeszcze raz powiem parę słów na temat opon zimowych. Właśnie takich opon zimowych. Ta opona została specjalnie wycięta na potrzeby tego materiału, gdzie będę chciał jeszcze szerzej zebrać to wszystko w całość, no i ten wyjaśnić taki sporny punkt, czy te lepsze opony należy zakładać na tył, czy na przód. Zapraszam Was serdecznie. Kiedy należy wymieniać opony na zimowe? No przede wszystkim, kiedy średnia temperatura w ciągu dnia spada poniżej siedmiu stopni na plusie. Ale co to znaczy? Bo idąc tym trybem powinniśmy wymieniać nawet w grudniu, co drugi dzień, a to opony letnie, a to opony e, zimowe. Przede wszystkim, jeżeli średnia temperatur spada, czyli jeżeli zauważycie, że już są przymrozki, już jest dosyć niebezpiecznie ślisko, warto wtedy zaopatrzyć się w oponę zimową, dokładnie w cztery opony zimowe. O, nie bez powodu wziąłem akurat tą, zobaczcie, jaka jest sparciała, z tej strony już popękana i w drugiej części, akurat nie w tym fragmencie, który został wycięty, jeszcze było uszkodzenie boczne. To dyskwalifikuje oponę, tym bardziej, że ta opona ma już dziewięć lat i ona niestety po prostu automatycznie sama już się zestarzała. Dodatkowo nie była dobrze przechowywana, bo to widać było po rantach bocznych, ale do tego jeszcze wrócę. Co jeszcze dyskwalifikuje nasze opony? No, zacznijmy może od wieku. Mówi się, że na jednych oponach, tutaj mówię szczególnie o oponach zimowych, nie powinno jeździć się dłużej jak pięć lat. Powiem Wam szczerze, że i tak, i nie. Wszystko przede wszystkim zależy od stanu technicznego danej opony. Tak jak samochód ma swój stan techniczny, tak i opona ma stan techniczny. Tak jak już mówiłem o tych uszkodzeniach, czy po prostu starciu bieżnika. Warto na to zwrócić uwagę, bo czasami okazuje się, że opona, która ma nawet trzy lata, też jest zdyskwalifikowana i już nie powinniśmy z niej korzystać. Więc niech dobrzy specjaliści zawsze ocenią, czy można na danej oponie jeździć. No i w takim przypadku jak ta, która ma już dziewięć lat, jest popękana, założenie takiej opony, powiem Wam szczerze, chyba groziłoby jej szybkim rozerwaniem. Kolejnym takim granicznym tematem to jest wysokość rzeźby bieżnika. Mówi się, że nie powinno się schodzić poniżej jeden przecinek sześć milimetra, ale to raczej dotyczy opon letnich. Powiem Wam szczerze, że opona zimowa traci swoje właściwości poniżej trzech do czterech milimetrów. Wtedy już naprawdę e, te lamele nie do końca dobrze odprowadzają błoto pośniegowe i należałoby taką oponę wymienić na nową. Czy lepsze opony zakładamy na przód czy na tył? Ten temat, powiem Wam szczerze, powraca jak bumerang i e, ma wiele szkół. Niektórzy się upierają, że jednak lepsze na przód. Ja jednak mimo wszystko stoję przy tym, że lepsze opony mimo wszystko powinniśmy zakładać na tył, bo a... E, Dwukrotnie byłem na płycie poślizgowej, gdzie miałem możliwość sprawdzania zarówno opon lepszych na przodzie, na tyle i widziałem po prostu różnicę w jeździe. To samo było w ośrodku A D A C w Niemczech. A tak z doświadczenia.
Gdy lepsze opony założymy na przód, owszem, one mają swoje dwa zasadnicze plusy. Jeden to jest taki, że będzie nam łatwiej ruszyć. Po drugie, będziemy mieli krótszą drogę hamowania, aniżeli sytuacja byłaby odwrotna. Ale niestety musimy zmierzyć się z jednym najważniejszym argumentem. Nasze auto będzie, jeżeli będziemy mieli gorsze opony na tyle, będzie cały czas nadsterowne. Tak będzie jeździło. Powiem Wam jedno, wolę mieć auto podsterowne, aniżeli nadsterowne. E, wielu instruktorów techniki jazdy Wam to może też szerzej wyjaśnić. E, co byście woleli do wyboru? No, ciężki wybór, mając zderzenie przodem czy bokiem. Powiem Wam szczerze, że mimo wszystko wybrałbym przód, z tego względu, że mamy więcej stref zgniotu. Dlatego zakładajmy lepsze opony mimo wszystko na tył. Nadsterowność jest o wiele trudniejsza do opanowania. Większość konstruktorów swoje auta tworzy w ten sposób, nawet tych z napędem na tylne koła, żeby mimo wszystko charakterystyka zawieszenia sprawiała, że nasze auto żeby było podsterowne. Jeżeli założymy słabe opony zimowe na tył, uwierzcie mi, że mimo wszystko to auto i tak cały czas będzie nadsterowne. Nie robimy też zbyt dużej dysproporcji. Jeżeli na przód założymy opony, które mają, nie wiem, trzy milimetry, tak jak ta zużyta tutaj, a na tył, które mają osiem milimetrów, e, będzie problem też chociażby z systemem E S P, który może nie do końca e, odczytywać wartość obrotu. Czy warto pompować koła azotem? Zanim do tego przejdę, przede wszystkim pamiętajmy o tym, o tym, co jest najbardziej istotne, żeby mieć zawsze optymalne ciśnienie w ogumieniu, takie jakie zaleca producent naszego auta. Dobre ciśnienie to przede wszystkim dłuższa żywotność naszych opon. A co z tym azotem? Z własnego doświadczenia mogę powiedzieć jedno. Gdy miałem Renault Lagunę dwójkę, tak, tą dwójkę, tą bardzo awaryjną, e, miałem już w niej czujniki ciśnienia w ogumieniu. E, były to jedne z pierwszych montowanych właśnie czujniki. No i okazało się, że gdy wyjeżdżałem na autostradę, e, opony się rozgrzewały, pojawiała się różnica ciśnienia i automatycznie wyskakiwał błąd. W tym wypadku jedynym ratunkiem dla mnie właśnie było pompowanie kół azotem, który okazał się w tych przypadkach zbawienny. Druga dobra opcja związana z azotem to to, że on nie wchodzi w reakcję z metalem, dzięki czemu nasze felgi nie będą nam od wewnątrz rdzewieć. Rozszerzając temat związany z pompowaniem kół azotem, chciałem jeszcze parę słów powiedzieć na temat czujników ciśnienia w ogumieniu. T P M S, bo tak się ten system nazywa, jeszcze kilka lat temu, gdy na przykład ja korzystałem z pierwszych aut wyposażonych w ten system, był tylko i wyłącznie bonusem, takim dodatkiem. Obecnie każde nowe auto sprzedawane w Europie po pierwszego listopada dwa tysiące czternastego roku musi być wyposażone w ten system.
Co on daje? No przede wszystkim to, że my jako kierowcy bardzo często zapominamy o tym, żeby kontrolować na bieżąco ciśnienie w ogumieniu i Unia w ten sposób nam chciała pomóc. Mamy dwa rodzaje czujników. Jedne to są czujniki pośrednie i bezpośrednie. Te pośrednie stosuje chociażby koncern Volkswagena. Polega to na tym, że A B S mierzy prędkość obrotową koła i na tej podstawie ustala, e, ciśnienie w ogumieniu. Zobaczcie, jakie to muszą być niezwykle dokładne obliczenia, żeby podać dobre ciśnienie. E, bardziej zaawansowany jest system bezpośredni, czyli zamontowany jest w każdym kole moduł. Moduł, który falami radiowymi przekazuje do komputera naszego informację o ciśnieniu w ogumieniu. Niezwykle istotne jest, żeby, jeżeli posiadamy auto wyposażone w ten system, żeby jeździć mimo wszystko do markowych warsztatów, z tego względu, że trzeba dokonać dodatkowej analizy przy zdejmowaniu tego koła. Trzeba naprawdę tą oponę zdjąć bardzo ostrożnie z felgi. Trzeba nieraz skalibrować taki czujnik. Za każdym razem trzeba sprawdzić baterię, jeżeli jest to czujnik bezpośredni, czy aby faktycznie jest jeszcze sprawna i wytrzyma przez następny sezon. I jeżeli mamy dwa rodzaje kół, na lato i na zimę osobne, też za pierwszym razem trzeba taki system całkowicie skalibrować, więc korzystajcie w tym wypadku z dobrych i renomowanych serwisów. A co należy zrobić, jeżeli mamy w aucie opony typu Run Flat? Coraz więcej nowych samochodów posiada ten typ opon, ale również w przypadku aut używanych. Okazuje się nieraz, że nawet gdy kupicie auto z drugiej ręki, nie jesteście świadomi, że macie ten typ ogumienia zamontowany na swoich felgach. Przede wszystkim co dają runflaty? Runflaty dają to, że mają wzmocnioną dodatkowo ściankę boczną, dzięki czemu nawet w momencie uszkodzenia danej opony możecie kontynuować podróż dalej. Tutaj jest niezwykle istotne to, że gdy przyjeżdżacie na wymianę sezonową opon, e, warto jechać właśnie do markowych warsztatów wyposażonych e, w dobry sprzęt, ze specjalną przystawką do runflatów, bo gdy ktoś spróbuje na takiej podstawowej maszynie e, zdjąć oponę z felgi, powiem Wam tak, ja już widziałem dziewiętnastki A M G e, z runflatami, jak zostały uszkodzone. Nie da rady, ponieważ ta ścianka boczna stawia naprawdę bardzo duży opór i trzeba to robić w dobrych serwisach, e, pośród osób, które naprawdę mają dobrą wiedzę. No i gdy wymienimy już nasze opony z letnich na zimowe, warto się zastanowić, co zrobić z tym drugim zestawem. Mamy dwie takie najważniejsze opcje. Pierwsza to jest zlecić przechowanie w serwisie. Dobra opcja, nie jest to zbyt wygórowana cena, a opony są trzymane na specjalnych regałach, czy to felgi, zgodnie z technologią, tak jak to należy przetrzymywać w odpowiedniej temperaturze i możemy być o to spokojni. Jeżeli dysponujemy trochę większą ilością miejsca, tak jak ja akurat to mam, można je przechowywać w garażu, pod warunkiem, że będzie taka temperatura w tym garażu od dziesięciu do dwudziestu pięciu stopni. I jeżeli mamy całe koła, czyli felgi razem z oponami, układamy je na leżąco. Jedna na drugiej, maksymalnie cztery. Gdy mamy same opony, Kładziemy je w poprzek, pionowo. Jedna obok drugiej, nie wieszamy ich na hakach i nie kładziemy ich jedna na drugiej na płask. Z tego względu, że w ten sposób opony będą nam się odkształcały i możemy je po prostu uszkodzić. Ok, to na dzisiaj będzie wszystko. Jak widzicie, temat związany z oponami zimowymi jest niezwykle szeroki, można o nim mówić i mówić. Ja jedynie Was zachęcam do tego, żeby pamiętać o wymianie opon na zimowe, bo to nie jest tylko moda, ale to jest przede wszystkim nasze bezpieczeństwo. To jest zupełnie inna struktura opony, ona się zupełnie inaczej spisuje w warunkach zimowych, w warunkach niskich temperatur i pomaga naszemu bezpieczeństwu. Jeżeli chcecie dowiedzieć się czegoś więcej, poniżej pod filmem w linku w serwisie Euromaster zostało przygotowane takie specjalne kompendium dotyczące wymiany opon na zimowe. Pozdrawiam Was, trzymajcie się i jestem też ciekaw Waszych opinii i doświadczeń związanych z oponami zimowymi. Hej!